No, dzisiaj jest święto tutaj. Cisza we wsi. I dzisiaj też nic nie robię. Tu jeszcze dużo mi zostało do podłączenia tych pierdół. Ale już jestem na dobrej drodze. O. Tu będą światełka. I tu już jest zrobione wejście. O. Jutro będzie położone te fugi. I tam pod drzwiami będzie zrobione dopiero jak będzie robiona posadzka wewnątrz. No ale już na coś to wygląda. Tu już jest podbitka zrobiona. Światełka. Także już na coś to zaczyna wyglądać. Jeszcze te cegły muszę odświeżyć troszeczkę, żeby koloru nabrały. Dużo jeszcze malowania. Pójdziemy zobaczyć z tamtej strony. No tu cała podbitka zrobiona, wszystko jest. Jeszcze tę belkę trzeba pomalować. I tu do końca też pomalować wszystko. No ale już jest wykończona ta strona. No dobra, to tyle chyba. Na razie.